I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you.
Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale na kanale z Epickich Bitew. Tym razem, jak widać, jest to typ 6.4. Oj, uderzyłem w mikrofon. Dostałem tą powtórkę od gracza, którego nick jest inny niż tutaj widzicie. Bo tutaj jest to Wiktor 2 z klanu Capa na typie 6.4. Przy wylosowaniu na poziomie 7. No, tu. A jeżeli chodzi o typa 6.4, typ ma działko 76 mm, gdzie przebicia ma 128, 115, przebicie ma 128, 115 uszkodzeń, czyli penetracji ma 128, a uszkodzeń ma 115. Na goldzie jest 177 przebicia. Oj, oj, podpalili A25. Peszek. 177 przebicia na goldzie. Natomiast penetracji na, znaczy uszkodzeń, no gdzie jest tyle samo co na zwykłych. Na burzakach jest, oj, oj, arta będzie farmiona. Na burzakach, pozdrawiam, pozdro dla kumatych, jest 38 przebicia i 155? Dobrze patrzę? 185. Tak, i ten odcinek jest nagrywany wcześniej niż poprzedni, bo jest pierwsza 16. I te odcinki są nagrywane wszystkie w jeden dzień, w sensie w jedną noc, można by tak powiedzieć. Jeszcze dzisiaj się pojawi powtórka z... Znaczy wróć, jeszcze dzisiaj będzie jeden film, mianowicie jest Funny Moments z Dead by Daylight, natomiast będzie to odrobinę gorszej jakości film. Nie mam bladego pojęcia czemu, skoro przez 3 dni męczyłem się i za każdym razem dawałem, żeby mi wyrenderowało do Full HD, czyli do 1080 pikseli. Tak swoją drogą widzę, że kolega gra na zwykłych, nie ma w ogóle golda. A mój typek 6.4, nie wiem dlaczego zrobiłem tak. O tak, o to mi chodziło. <laughs> Mój typek 6.4, bo tak jak wspomniałem, mam typa 6.4. Ma tych, mam 15 zwykłych i 30 goldowych na moim typku 6.4. Ale tak swoją drogą jest, mamy 1700 uszkodzeń, ale mamy 5000 WN8, więc to też dobry wynik, moim zdaniem. No to chyba będzie atak na Szkoda, Simply Clever. Swoją drogą, nie mam dlatego pojęcia, dlaczego mi tak to jakoś będzie. Zresztą sami zadecydowaliście na moim Discordzie.
Sami zadecydowaliście na moim Discordzie, że chcecie mieć odcinek z Funny Moments, mimo że jest odrobinę gorsza jakość. No. Wiktor tu ci gościu widzi, tak swoją drogą. Swoją drogą link do Discorda macie w opisie. I pewnie jest może pytanie, dlaczego nie ma odcinków... Znaczy wróć. Dlaczego nie ma live'ów na YouTubie i teraz live'y nie będą na YouTubie, tylko live'y teraz już będą na Twitchu. Przez chwilę, ponieważ jeszcze już niedługo będę przechodził na zupełnie inną stronę, niezwiązaną, i to nie będzie ani Twitch, ani YouTube. Jeżeli będziecie chcieli wtedy, to po prostu mogę wrzucać zapisy streama na tuby. Oj, oj, jak to będzie powinno ładnie wejść w dupkę. W dupkę Hellcata. No, ja bym zgąskował. A nie, to jednak weszło normalnie. Wygrywamy na chwilę obecną 3-6. Tak swoją drogą, na co kolega robi, bohater robi misję? A sztuka 4 to jest chyba, jak to się nazywa? To jest konto pod misję, czy jakoś tak to się nazywało? Rekrut, o, to chyba rekrut jest. Przynajmniej tak mi się wydaje. Będzie powtórka jeszcze druga od Wiktora. Oj, czyżbyśmy się wystrzelali z wszystkich pestek? Czy dojdzie do tego, że się wystrzelamy z pestek? Oj, oj. Zebrali. Swoją drogą ostatnio zauważyłem, że no, drużyna, przez to, że doszli nowi gracze, w WOTA gra się dużo gorzej niż ostatnio. Dobra. Niestety tutaj wyników końcowych nie będzie, ponieważ nie dostałem linka z WoT Replace'a. Nie dostałem, tak jak wspomniałem, nie dostałem linka z WoT Replace'a, ponieważ w sumie nie wiem czemu. Więc tutaj wyników końcowych nie będzie, w sensie linka do wyników końcowych nie będzie. Jeszcze polecam wam właśnie zaobserwować mnie na Twitchu, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Linka do Twitcha jest w opisie. Jeżeli mi się udało, to w karcie też, ale wątpię, żeby mi się to do karty udało dorzucić. Dobra, także do usłyszenia w następnym materiale. Na razie. Cześć!